Wyobraź sobie przez chwilę, że to, co nazywasz rzeczywistością, nie jest tak solidne, jak cię uczono. Być może świat zewnętrzny, który wydaje się tak trwały, to tylko cienka zasłona. Obraz, który ukazuje się twoim zmysłom, lecz którego prawdziwa natura leży gdzie indziej. Ulice, którymi chodzisz, dom, w którym mieszkasz, drzewa, gwiazdy, planety, a nawet twoje własne ciało mogą być jedynie odbiciem głębszej rzeczywistości, umysłu, świadomości, kosmicznej inteligencji. Ta myśl nie jest nowa, przewija się przez historię niczym ukryty nurt, obecny w różnych tradycjach duchowych i filozoficznych. Starożytni hermetycy mówili, wszystko jest umysłem, wszechświat jest mentalny. Mistycy wschodu od tysięcy lat powtarzają, świat jest snem bramy, boską wizją. Filozofowie tacy jak Platon twierdzili, że rzeczywistość materialna jest jedynie cieniem prawdziwego świata idei. A współcześni myśliciele, od Carla Junga po fizyków kwantowych, coraz śmielej powracają do tej samej prawdy. To, co nazywamy światem zewnętrznym, jest nierozerwalnie związane z naszym wnętrzem. Co to oznacza? Że nie jesteś biernym obserwatorem przypadkowego kosmosu, lecz aktywnym twórcą swojego doświadczenia. Każda myśl, emocja, każde przekonanie działa jak nasiono zasiane w glebie wszechświata. To, co nosisz w sobie, prędzej czy później znajduje odbicie w twoim życiu. Pomyśl, jak zmienia się twoje postrzeganie w zależności od stanu wewnętrznego. Gdy budzisz się z wdzięcznością i spokojem, dzień wydaje się płynąć łagodniej. Ludzie reagują życzliwiej, drzwi otwierają się łatwiej, pojawiają się niespodziewane okazje. A kiedy budzisz się przytłoczony lękiem lub gniewem, ten sam świat nagle wygląda jak labirynt przeszkód i wrogich twarzy. Czy świat naprawdę się zmienia? Czy to twój umysł maluje obraz, który widzisz? Starożytni nazywali ten sekret zasadą mentalizmu. To wiedza tak potężna, że przez wieki była ukrywana i strzeżona. Bo kto panuje nad swoim umysłem, panuje także nad swoim światem. Władcy i możni wiedzieli, że człowiek świadomy własnej mocy nie podda się łatwo manipulacji, nie będzie posłuszny jak niewolnik. Dlatego raz po raz tych, którzy nauczali o mocy świadomości, uciszano, prześladowano, a czasem nawet zabijano. Pomyśl o Bibliotece Aleksandryjskiej, jednym z największych skarbców wiedzy starożytności. Zawierała setki tysięcy manuskryptów o filozofii, nauce i duchowości. Spłonęła w ogniu, a wraz z nią bezcenne nauki. Przypadek czy intencja? Gnostycy, którzy mówili o boskości ukrytej we wnętrzu człowieka, zostali niemal całkowicie zniszczeni przez władze religijne. Templariusze, strzegący tajemnic i starożytnych nauk, zostali skazani na śmierć pod zarzutem herezji. Różokrzyżowcy zmuszeni byli do ukrywania swojej mądrości w symbolach, alegoriach i kodach, by uniknąć prześladowań.
Giordano Bruno, który głosił, że wszechświat jest nieskończony, a boskość przenika każdą cząstkę, został spalony żywcem na stosie w Rzymie. Wzorzec powtarza się przez wieki. Gdy ktoś próbował ujawnić, że umysł i świadomość są fundamentem rzeczywistości, jego wiedzę nazywano niebezpieczną, bluźnierczą, zakazaną. A czego tak naprawdę się obawiano? Przebudzenia. Bo człowiek, który wie, że jego świadomość kształtuje świat, staje się wolny. Nie potrzebuje panów, kapłanów ani łańcuchów. Nie da się nim sterować strachem, bo wie, że źródło mocy jest w nim samym. I choć przez wieki próbowano ukrywać tę prawdę, nie dało się jej zgasić całkowicie. Tak jak ziarno ukryte w ziemi zawsze znajdzie drogę do światła, tak i ta wiedza co pewien czas powraca. I właśnie dziś, w naszych czasach, powraca ze zdwojoną siłą, bo mówi o niej nie tylko mistyka, ale i nauka. Fizyka kwantowa, badając najmniejsze cząstki, natrafiła na coś, co zdumiewa do dziś. Eksperyment z dwiema szczelinami pokazał, że cząstki elementarne zachowują się inaczej, gdy są obserwowane. Bez obserwatora istnieją jako fala prawdopodobieństwa, czysta możliwość. Kiedy jednak kierujemy na nie świadomość, wybierają konkretną formę, zachowują się jak cząstki. Co to oznacza? Że świadomość nie jest biernym świadkiem, ale aktywnym współtwórcą rzeczywistości. Dla wielu naukowców to wciąż paradoks, ale dla starożytnych mędrców było to oczywiste. Hermetycy mówili, wszechświat jest mentalny. Mistycy wschodu powtarzali, świat jest jak sen, który staje się rzeczywistością dzięki świadomości. Teraz laboratoria zaczynają potwierdzać to, co świątynie i szkoły misteryjne wiedziały od tysiącleci. Ale starożytni poszli jeszcze dalej. Uczyli, że wszystko we wszechświecie wibruje, nic nie jest nieruchome. Od najmniejszych atomów po największe galaktyki, wszystko jest energią w ruchu. To prawo nazywali zasadą wibracji i dotyczy ono także ciebie. Twoje myśli, emocje i intencje są falami, częstotliwościami, które emitujesz. Wszechświat odbiera je jak lustro i odsyła ci w postaci doświadczeń. Zauważ, jak to działa. Gdy jesteś pełen spokoju, życie układa się jakby samo. Ludzie reagują z życzliwością, pojawiają się zbiegi okoliczności, drzwi otwierają się, gdy tylko do nich podchodzisz. Kiedy natomiast twoje wnętrze pełne jest lęku, gniewu czy poczucia winy, świat staje się ciężki, nieprzyjazny, a każda droga prowadzi pod górę. Jak wewnątrz, tak na zewnątrz, powtarzali hermetycy.
Świat odbija twój stan umysłu, tak jak jezioro odbija niebo. To prowadzi do pytania, jak możesz świadomie kształtować swoją rzeczywistość. Samo rozumienie teorii to za mało. Prawdziwa moc rodzi się wtedy, gdy zaczniesz stosować ją w praktyce. Umysł jest jak ogród. To, co w nim zasiejesz, prędzej czy później wyda owoce. Masz w rękach narzędzia, by wybrać, jakie nasiona posadzisz. Pierwszym narzędziem jest twórcza wizualizacja. Wyobrażaj sobie swoje cele i pragnienia tak, jakby już się spełniły. Twój mózg nie odróżnia rzeczywistości od intensywnie wyobrażonego obrazu. Każda wizja, podtrzymywana z wiarą, wysyła wibracje, które przyciągają jej odpowiednik w świecie fizycznym. Drugim narzędziem są afirmacje, świadome słowa, które zmieniają wewnętrzny dialog i przeprogramowują Twoją podświadomość. Słowa mają moc. Powtarzane z przekonaniem stają się nowym kodem, nową częstotliwością. Trzecim narzędziem jest wdzięczność. Choć wydaje się prosta, ma niezwykłą moc transformacji. Gdy dziękujesz nawet za to, czego jeszcze nie widzisz, twoja energia natychmiast wzrasta. Wszechświat odpowiada, dając ci coraz więcej powodów do wdzięczności. Czwartym narzędziem jest jasna intencja połączona z działaniem. Nie chodzi tylko o myśli. Intencja jest kompasem, a działanie jest krokiem naprzód. Gdy jedno i drugie idzie w parze, otwierasz drzwi do nowych możliwości. Łącząc te zasady, wizualizację, afirmację, wdzięczność i spójne działanie, zaczynasz przemieniać swoje życie od środka. Już nie jesteś bezradnym widzem chaosu, ale świadomym twórcą własnej rzeczywistości. Twoje myśli są nasionami, twoje emocje są wodą, która je podlewa. Twoje przekonania są słońcem, które daje im wzrost, a twoje działania są korzeniami, które zakorzeniają je w świecie fizycznym. Wszechświat nie jest zimną maszyną, która istnieje niezależnie od ciebie. Jest żywym polem, które odpowiada na twoją świadomość. Ty jesteś jego częścią, ale także jego współtwórcą. I tu rodzi się najważniejsze pytanie. Jaką wibrację wysyłasz teraz? Jaką rzeczywistość tworzysz w tej chwili? Bo każda myśl, każde uczucie i każde przekonanie maluje obraz twojego świata. Możesz żyć tak, jakby wszystko było przypadkiem. Możesz też przebudzić się i odkryć, że od zawsze miałeś w sobie moc kreacji. Decyzja należy do ciebie.